Ludzie budują profile latami, a potem tracą konto w jeden dzień. Bez ostrzeżenia, bez jasnego powodu, a tak naprawdę dlatego, że nie znają regulaminów. Cześć, z tej strony Pan Wojciu. Jeżeli interesujesz się Facebookiem, social mediami, sztuczną inteligencją, mindsetem oraz rozwojem osobistym, to ten kanał jest dla Ciebie, dlatego zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco. Polub film, napisz komentarz, jeżeli masz jakieś pytania odnośnie tego filmu bądź poprzednich i udostępnij to nagranie osobie, która akurat ma z tym problem. Bardzo często słyszę takie zdanie: ja nic złego nie zrobiłem, a konto jest zablokowane, zbanowane czasowo, nie mam dostępu do Messengera, do Facebooka i wszyscy źli, czyli Facebook, a ja nie. Facebook nie krzyczy, zaraz stracisz konto, on je po prostu zabiera, ale przed tym, jeżeli dobrze patrzysz, wysyła w powiadomieniach informację, że coś złego się dzieje z twoim kontem, że coś złego zrobiłeś. Facebook to automat, nie człowiek. Reaguje na wzorce, sygnały i na ryzyko. Konto na Facebooku czy na innych social mediach nie znika tak po prostu, bo ciebie nie lubi, tylko prawda jest taka, że brak wiedzy twojej równa się twoje ryzyko. A oto kilka powodów, dlaczego tracisz konto. V P N, zmiana telefonu, komputer w pracy plus komputer w domu równa się sytuacja ostrzegawcza. Stare aplikacje i integracje, quizy, narzędzia, strony, które latami mają dostęp do twojego konta. Brak zabezpieczeń, a tak naprawdę to stare zabezpieczenia, brak dwuskładnikowego zabezpieczenia, stare hasło, brak zapasowego maila. Masowe działania w krótkim czasie, typu wysyłanie dużej ilości wiadomości, komentarzy, podawanie linków w wiadomościach, w postach, czyli tak zwany spam. Ignorowanie sygnałów ostrzegawczych, wylogowania, alerty bezpieczeństwa. Facebook zawsze ostrzega, tylko mało kto czyta. Niestety coraz częściej skamerzy podają się za Facebooka i w powiadomieniach bądź w mailach, nawet w es em esach wysyłają informacje, żeby zalogować się na konto, bo coś z nim się dzieje nie tak. I jeżeli używasz Facebooka do biznesu, to musisz o tym pamiętać, żeby dobrze zabezpieczyć konto, żeby czytać powiadomienia, żeby uważać na skamerów, bo jeżeli zostaniesz odcięty od konta, to jesteś odcięty od klientów. Jeżeli jesteś odcięty od klientów, to jesteś odcięty od dochodu. A jeżeli chciałbyś poznać najlepszą checklistę ustawień konta oraz darmowy kurs o zabezpieczeniach właśnie Facebooka, to pod tym filmem masz link do Facebooka Alert. Dzięki, że byłeś, że byłaś ze mną do końca. Mam nadzieję, że te krótkie informacje odnośnie zabezpieczenia Facebooka pomogą Ci w lepszym korzystaniu oraz zwróceniu uwagi na to, jak z niego korzystać. Jeżeli masz jakieś pytania, oczywiście pisz w komentarzu, udostępnij to nagranie osobie, która akurat ma z tym problem i potrzebuje pomocy. A my widzimy się w kolejnym nagraniu, także trzymaj się, do usłyszenia, zobaczenia już niedługo. Hej!